Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. W dniach 26-27 września odbyły się pierwsze otwarte Mistrzostwa Siedlec w steel darta.
Przede wszystkim cieszymy się, że mamy tutaj imprezę, która jest świętem darta w Siedlcach. Może cofnijmy się troszeczkę rok wcześniej, gdzie pomyśleliśmy o takiej imprezie, która chcieliśmy troszeczkę skupić więcej osób niż tylko 30, 40 czy 50 osób. Razem z kolegami ze Stowarzyszenia Steel Dart Siedlce wymyśliliśmy, że zrobimy Mistrzostwa Otwarte Siedlec i dopięliśmy to i od dzisiejszego dnia cieszymy się, że mamy po prostu imprezę, która jest dwudniowa impreza, duża impreza, a szczególnie świetnie, że przyjadą tutaj zawodnicy i przyjechali tutaj zawodnicy naprawdę z czołówki Polski, bo mówimy tutaj o jednym z lepszych zawodników w Polsce, Sebastianie Białeckim i Mirek Grudziecki, więc jest to czołówka Polski. Dla nas to jest święto, dla nas to jest radość i wspaniała w ogóle chwila, że to wszystko, co przez ten ostatni rok tworzyliśmy, jest to wielki sens. Dzisiaj graliśmy turniej deblowy w piątek, jutro gramy turniej singlowy. Dzisiaj w deblach jest 54 pary, jutro mamy 125 osób na turniej singlowy. No, dla nas wielka rzecz, myślę, że nie ostatnia. Będziemy chcieli ten sport, tą dyscyplinę, tą rywalizację dalej promować, dalej, że tak powiem, tworzyć i myślę, że naprawdę jest to fajne wydarzenie sportowe, które gdzieś tam się zapisze w kanonach rywalizacji sportowych w Siedlcach.
Pierwszego dnia do zmagań stanęli debliści. Najlepszy okazał się duet ojca z synem, Piotr Białecki i Sebastian Białecki. W finale pokonali oni Łukasza Jacha i Piotra Maciejczaka.
No, jeśli chodzi o jakby przyjazd sam, no to myślę, że głównie może też zobaczyć nowe miejsce, ze względu na to, że w tym akurat rejonie dawno nie było też, nie? Bo myślę, że przed pandemią niedawno, jeszcze wtedy przybywałem do Mińska Mazowieckiego na turnieje deblowe jeszcze, ale potem właśnie już tak zatraciło troszeczkę tutaj, jakby nie było za bardzo turniejów, więc jakby no nie było jakby takiej chęci albo nie możliwości przyjeżdżania w ten rejon i bardzo chętnie bym chętnie tutaj zobaczył właśnie, jak to wygląda. Sama organizacja, myślę, że bardzo fajnie to wygląda, jeśli chodzi o samo miejsce do gry, dużo, dużo, dużo tarcz, więc dużo jest możliwości po prostu porzucania nawet przed turniejem, czy właśnie pomóc, żeby to w miarę sprawnie też poszło. I naprawdę super jakby tutaj na ten moment widzę, naprawdę bardzo fajnie jest zrobione, więc
Super.
Drugiego dnia singliści rywalizowali o premierowy tytuł Mistrza Siedlec. Wygrał Sebastian Białecki, który w finale pokonał 6-0 drugiego z faworytów mistrzostw, Mirosława Grudzieckiego.
Jeżeli chodzi o start w Siedlcach, to typowo z Facebooka się dowiedziałem, będąc w Zamościu na turnieju Pucharu Polski. A sam event i wydarzenie fajnie. Fajnie, bo dużo tarcz jest do grania, jest określona liczba zawodników, także ten turniej przebiega dosyć sprawnie. Są małe grupy, to są 3-4 osobowe, także wszystko idzie sprawnie, tak? Czasami te grupy pięcioosobowe, sześcio się ciągnie turniej długo, a tutaj faktycznie to jest dosyć sprawnie przeprowadzane. Zawsze pierwsze mistrzostwa, gdziekolwiek się odbywają, wiadomo, że każdy chce wygrać, tak? I ja też w takim zamiarze przyjechałem, choć wiem, że <laughs> nie będzie łatwo, ale zrobię wszystko, co w swojej mocy, żeby ten turniej wygrać.
Dart to nie jest sport jedynie dla panów. Przy tarczach dało się dojrzeć przedstawicielki płci pięknej, w tym utytułowaną Karolinę Ratajską.
Jest to turniej organizowany niedaleko Warszawy, więc to jeden z powodów, dla których się tutaj znalazłam, ale również to, że to są pierwsze Mistrzostwa Siedlec, także warto wziąć udział w takich zawodach. No i liczę na to, że może coś uda się wygrać. Również to, że mogę zagrać w obu turniejach, także otwartym i kobiecym, to też duży plus, mogę po prostu potrenować. Frekwencja jest wysoka, więc to już jest taki duży plus zawodów, że to nie jest kilka meczów do zagrania, tak? Tylko perspektywa tego, że można sobie rzeczywiście potrenować, pograć przed innymi zawodami. Organizacja myślę, że jest bardzo dobra.
Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.